Dzisiaj pokażę Ci kilka najlepszych aplikacji, które pozwolą Ci zarobić prawdziwe pieniądze. Jest to jeden z najłatwiejszych sposobów zarabiania pieniędzy w internecie. Oto kilka aplikacji, które wypłacają pieniądze. Ostatnia aplikacja w tym zestawieniu jest najlepsza i sam z niej stale korzystam. Wszystko, czego potrzebujesz, to smartfon z internetem. Zostaw łapkę w górę pod filmem i zaczynamy od pierwszej aplikacji na naszej liście, która nazywa się userfill.com. Userfill to aplikacja, w której możesz testować różne aplikacje oraz strony internetowe i na tym zarabiać. Działa to w ten sposób, że firmy z całego świata szukają kogoś, kto przetestuje ich aplikacje, aby wyłapać wszelakiego rodzaju błędy i problemy w tych aplikacjach oraz na stronach internetowych. I tu wkracza użytkownik userfill.com. Firmy płacą stronie userfill.com, która następnie zapłaci ludziom, takim jak my, za przeprowadzenie testów. Zarabiasz więc za testowanie prostych aplikacji i stron internetowych, więc jest to jeden z najłatwiejszych sposobów na zarabianie pieniędzy. Jak można się domyślić, takie testowanie nie wymaga żadnej szczególnej wiedzy, zestawu umiejętności ani doświadczenia i właśnie dlatego jest to pierwsza aplikacja, którą Wam dzisiaj pokazuję. To doskonałe miejsce do rozpoczęcia zarabiania pieniędzy w internecie, jeśli nigdy wcześniej tego nie robiłeś. Co więcej, jest to bardzo popularna aplikacja, która ma ponad setki tysięcy testerów z całego świata, więc działa w większości krajów. Jest to prawdopodobnie najlepsza jej cecha. Serwis userfill.com ma setki zadowolonych klientów, a niektórych z nich można zobaczyć poniżej. Jak widać, obsługują kilka bardzo dużych firm, które są rozpoznawalne dla niektórych z Was od razu. Możesz także zobaczyć sporo informacji o tej aplikacji, a także o jej funkcjach. Userfill wspiera wiele języków oraz posiada narzędzia dla testerów. Możesz przetestować dowolną witrynę w dowolnym języku. Ich panel składa się z ponad 150 tysięcy testerów mówiących w 40 językach. To, jak sądzę, przyciąga wielu klientów do tej aplikacji, ponieważ posiadanie testerów z całego świata oznacza, że strona lub aplikacja, która nie jest w języku angielskim, nadal może być testowana bez żadnych problemów. A najlepsze jest to, że możesz to zrobić po prostu za pomocą smartfona. Nie potrzebujesz do tego laptopa ani komputera. To oczywiście Twoja decyzja, ale fakt, że można to robić na smartfonie, jest dużą zaletą, ponieważ zasadniczo nie musisz być w domu, aby móc przetestować aplikację. Wystarczy telefon lub tablet. Poniżej możesz zobaczyć, że możesz bardzo szybko uzyskać wyniki oraz dodatkowe informacje o aplikacji, których po prostu nie będę omawiać, ponieważ jest to dla nas nieistotne. Zamiast tego powinieneś przewinąć w dół i kliknąć test. To przeniesie Cię na stronę, na której zobaczysz, że możesz otrzymać $10 za test, przy czym każdy test trwa od 10 do 20 minut. Innymi słowy, możesz zarobić co najmniej $10 w 10 minut, a maksymalnie w 20 minut. To całkiem przyzwoita kwota, biorąc pod uwagę fakt, że dosłownie nie potrzebujesz do tego żadnych umiejętności. Teraz, gdy wejdziesz na tę stronę, polecam tu dokładnie wszystko przeczytać, ale bardzo szybko. Jeśli podoba Ci się ten film, to daj mu lajka i polub to wideo.
Gotowe? Tak więc dobrą cechą wpływającą na samopoczucie użytkownika jest to, że nie musisz za nic płacić, tak jak jest to tutaj napisane. Będziesz jednak potrzebował komputera z systemem Windows lub Mac oraz smartfona, o którym już wspomniałem. Jeśli masz laptopa, nie musisz nawet kupować mikrofonu, ponieważ posiada on już wbudowany mikrofon. Natomiast jeśli masz smartfona, też nie musisz kupować żadnego zewnętrznego mikrofonu, ponieważ smartfon ma również wbudowany mikrofon. Podczas przeprowadzenia testu nie będziesz musiał używać swojego prawdziwego imienia i nazwiska, więc nie martw się o to. Wypada również wspomnieć o teście kwalifikacyjnym, bo nie będziesz mógł przystąpić do zwykłych testów od razu. Jednak ten test kwalifikacyjny tylko sprawdza, czy masz mikrofon oraz czy jesteś w stanie wykonywać różne zadania. Po raz kolejny to nic wielkiego. Ostatnią rzeczą, o której warto wspomnieć, jest sposób zarabiania. Jak widać, otrzymujesz wypłaty poprzez PayPal. Wiem z niektórych moich komentarzy, że niektórzy z Was chcą aplikacji, które będą płacić nie tylko za pomocą kart podarunkowych, ale także w inny sposób. A w tej aplikacji PayPal jest zdecydowanie jedną z opcji wartych uwagi. Teraz, aby zacząć korzystać z UserFeel, wszystko co musisz zrobić, to przewinąć w dół i kliknąć Zostań testerem. Teraz wypełnij kilka prostych informacji, aby zacząć zarabiać. Przejdźmy do drugiej aplikacji na naszej liście, która nazywa się honeygain.com. Honeygain to doskonały sposób na pozyskanie pasywnego dochodu w internecie. Ta aplikacja różni się nieco od poprzedniej, ponieważ będziesz zarabiać, udostępniając swój internet. Jednak nie martw się, twoje bezpieczeństwo nie jest zagrożone. Jak widać tutaj, Honeygain jest rzeczywiście bezpieczne. Zapewnia, że twój ruch internetowy jest wykorzystywany tylko przez zaufanych partnerów, a aplikacja nigdy nie prosi o dostęp do pamięci twojego urządzenia, ani nie uzyskuje do niego dostępu, więc nie wykradną twoich danych, a twój internet jest używany tylko przez osoby, którym ufają. Jeśli chcesz przeczytać więcej na ten temat, możesz kliknąć tutaj. Tuż poniżej możesz zobaczyć, jak faktycznie działa Honeygain. Mówiąc w skrócie, powoduje, że internet jest bardziej dostępny dla innych użytkowników, a ty w zamian za to otrzymujesz wynagrodzenie. Tutaj możesz zobaczyć 5 kroków do zarabiania pieniędzy dzięki Honeygain. Teraz twoim pierwszym krokiem jest zainstalowanie Honeygain. Następnie uruchamiasz Honeygain na swoim urządzeniu. Aplikacja będzie gromadzić dane za pomocą twoich danych internetowych, które pomogą innym firmom w tym procesie. Ty zarabiasz tylko za udostępnienie danych internetowych, a otrzymujesz zapłatę przez PayPal lub poprzez kryptowaluty, takie jak Bitcoin lub Ethereum. Ostatnią rzeczą, o której warto wspomnieć na temat aplikacji, której nie mogę pominąć, jest fakt, że nie płaci ona zbyt dużych kwot, a pieniądze, które otrzymujesz, zależą w dużej mierze od jakości twojego połączenia internetowego. Jednak muszę Ci przypomnieć, że jest to metoda dochodu pasywnego, a nie aktywnego. Inaczej niż w przypadku pierwszej aplikacji, Honeygain możesz po prostu zostawić uruchomioną i będziesz zarabiać pieniądze. Więc moim zdaniem powinieneś używać obu aplikacji. Powinieneś używać Honeygain, gdy nie masz czasu na nic innego, a UserFeel, kiedy masz czas.
Dobra, więc trzecia aplikacja, którą dzisiaj omówimy, nazywa się moneyapp.org. Jest to jedna z najlepiej pobieranych aplikacji tego rodzaju, jakie kiedykolwiek widziałem. Jak widać, jest ona dostępna zarówno w sklepie Google Play, jak i App Store. Jeśli wejdziesz do sklepu z aplikacjami, nie tylko zobaczysz, że ma ocenę 4,9 gwiazdek, ale też, że ta ocena jest wystawiona przez setki tysięcy ludzi. To tylko dowodzi, że ta aplikacja jest wypłacalna. Możesz zacząć zarabiać, wykonując różne zadania, które mają do zaoferowania, za które uzyskasz kredyty, które następnie wymienisz na pieniądze. Czwarta aplikacja na naszej liście to mypoints.com. MyPoints to strona internetowa, na której możesz zarabiać pieniądze, wykonując proste zadania lub wypełniając łatwe ankiety, a najciekawszą opcją jest gra w gry. I to jest najlepsza strona dla tych ludzi, którzy nie mają dostępu do PayPala, ponieważ tutaj otrzymasz zapłatę za pośrednictwem kart podarunkowych Amazon i innych kart podarunkowych, takich jak karta podarunkowa Visa. Bardzo fajne jest to, że zapłacą Ci $10 tylko za dołączenie do ich strony internetowej. A jeśli chcesz, możesz również zarobić trochę więcej pieniędzy poprzez cashback, robiąc zakupy za pośrednictwem tej witryny. MyPoints ma ocenę 4,5 gwiazdki na portalu Trustpilot oraz cieszy się zaufaniem wielu renomowanych marek takich jak Disney, TNT, Hulu i wiele innych. Tutaj możesz grać w swoje ulubione gry, takie jak Angry Birds i na tym zarabiać. A najlepsze jest to, że jest tu wiele różnych kart podarunkowych, takich jak eBay lub Starbucks, za których pośrednictwem wypłacisz swoje zarobki z tej witryny. A kiedy już zalogujesz się do tej witryny, to pozwolą Ci zarabiać nawet poprzez polecenie tej strony swoim znajomym. W ten sposób możesz udostępnić swój link polecający znajomym i rodzinie za pomocą kont w mediach społecznościowych takich jak Facebook oraz Instagram, co pozwoli Ci uzyskać zupełnie pasywny dochód online już od dzisiaj. To już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, życzę Ci udanego dnia, cześć!